Maciej Maleńczuk w Sopocie wspomniał o swoim pobycie w więzieniu. Powiedział, dlaczego tam trafił. Powód może szokować. Maciej Maleńczuk, 61 litrów, podczas sobotniego koncertu w Sopocie świętował 40-lecie pracy artystycznej. Wokalista przygotował na wieczór swoje najpopularniejsze przeboje. Wprost ze sceny opowiedział także o swoim pobycie w więzieniu. Zadedykował nawet dla osadzonych specjalny utwór. Poznajcie szczegóły. Maciej Maleńczuk to jeden z najbardziej popularnych i lubianych polskich wokalistów. Obdarzony pięknym głosem i poczuciem humoru piosenkarz jest znany wielu pokoleniom. W sobotę 27 maja 2023 roku Maciek świętował 40-lecie pracy artystycznej. Maciej Maleńczuk nie wstydzi się opowiadać o swoim życiu osobistym, otwarcie wspominał o trudnych momentach. Takim z pewnością był pobyt w więzieniu. Podczas występu artysta opowiedział o szczegółach i powodach pobytu. Maciej Maleńczuk szczere o pobycie w zakładzie karnym. Powód może szokować. Podczas Polsat Super Hit Festival artystka zapowiedział, że opowie ze sceny o pobycie w więzieniu i wyjaśni, dlaczego tam trafił. W 1980 roku odmówiłem służby wojskowej i zostałem skazany na 2 lata. Siedziałem 4 miesiące w Gdańsku, później w Stargardzie Szczecińskim. Przesiedziałem w więzieniu 560 dni, poinformował. Po tym wyznaniu zdecydował się zadedykować wszystkim osadzonym swoją piosenkę Ostatnia nocka. Zwrócił się do publiczności z takimi słowami. Następną piosenkę dedykuję wszystkim tym, którzy siedzieli, którzy siedzą i którzy będą siedzieć, podsumował.